Hejka kochani! Dzisiaj będziemy farbować włosy, ale przed farbowaniem mini haul zakupowy. Kupiłam sobie takiego jeżyka, naboje do pistoletu, skarpetki, takie same jak ma moja mama, farby do włosów, różowa i niebieska. I kupiłam sobie też tę torbę. Ona jest składana i już Wam pokazuję. Odwracacie ją. Składacie tak. No i złożona.
I kupiłam sobie dwie pusinowe pomadki i ta jest o smaku jagodowym, a o smaku truskawkowym.
I teraz przenosimy się do łazienki. W internecie znalazłam, że odżywkę trzeba nałożyć na mokre włosy i trzymać od 5 do 30 minut. No to zaczynamy! Ustawimy wodę ciepłą. Jeśli już zamoczycie włosy, umyjcie je szamponem. Nałóżcie sobie worek ochronny, czyli zwykły worek i też koszulkę, którą możecie poplamić. Tak samo spodnie. Bo się nie spierze. No, ja sobie jednak zrobiłam płaszczyk z worka na śmieci. Bierzemy rękawiczki, zakładamy na jedną i na drugą. Ja się właśnie boję. Trochę się boję, bo nie wiem, czy mi to wyjdzie. Teraz sobie wezmę pasemko. Ale dobra. Okej. No, nie zafarbowało się za bardzo. Na moich włosach nic nie widać, bo mam mokre i ciemne, ale zaraz spróbujemy z niebieską.
Już mam pofarbowane włosy.
Mi też już trzeba zaraz spłukiwać.
Ale ci widać.
Wiem. Okej. Tu jest git, tu też. No to teraz muszę czekać ze spuszczoną głową, bo wszystko obrudzę. Już trzymam tak 5 minut.
Wreszcie spłukuję. Ale mocne wyszły. Jak pierwszy raz sobie zmyłam tą farbę, to w ogóle mi nie wyszło. Więc teraz nałożyłam sobie resztki farby i było ich naprawdę dużo. I założyłam sobie worki na 30 minut, więc teraz czekam, żeby był lepszy efekt.
Odwróć się.
Tak prezentuje się efekt końcowy po tych workach. Więc jak macie ciemne włosy, to zróbcie tak, że namoczcie sobie tą odżywką i włóżcie w worki na 30 minut. Wtedy Wam mocniej zafarbuje. Tylko jak macie ciemne włosy, to nigdy nie wybierajcie różowego koloru. W ogóle go nie widać. Ten niebieski wyszedł mi trochę ciemny. Więc takie 8 na 10. To do zobaczenia w następnym odcinku. Napiszcie w komentarzach, czy podobają Wam się moje włosy. Pa!